Jeżeli ty na swoim koncie w Fortnite chciałbyś mieć tyle fałdolców, to zostaw tutaj łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, ile osób by tyle chciało. Siemano mordeczki, z tej strony hexo, w tym filmie przedstawię wam kilka nowości ze świata Fortnite i w tym między innymi porozmawiamy sobie na temat sezonu drugiego w rozdziale czwartym Fortnite'a, na temat karnetu bojowego, jak i również na temat darmowych nagród, które koniecznie musicie odebrać przed startem nadchodzącego sezonu i naprawdę jeszcze więcej, także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nie przegapić żadnej z tych rzeczy. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy będziecie kupowali coś w sklepie z przedmiotami, to możecie użyć mojego kodu, czyli oczywiście hexokod, i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ma takowy kodzik wpisany, a teraz zapraszam was do oglądania. I zanim jeszcze przejdziemy sobie do tematu nadchodzącego sezonu, jak i również do darmowych nagród, to moi drodzy, teraz taka szybka ocenka obecnego sezonu. Generalnie, moi drodzy, no to nowa mapa według mnie była naprawdę bardzo spoko i osobiście oceniam ją tak, myślę, że no tak z, nie wiem, osiem na dziesięć. Następnie, moi drodzy, mamy rozgrywkę i rzeczywiście ta rozgrywka była też całkiem przyzwoita, więc myślę, że tutaj również osiem na dziesięć. Następnie mamy karnet bojowy, czyli to po prostu coś, co jest co sezon. Obecny karnet bojowy troszeczkę był spoko, ale no tutaj definitywnie takie siedem na dziesięć. Następnie, moi drodzy, mamy właśnie zainteresowanie co tydzień i generalnie no to ja się za bardzo tym nie interesowałem, ale rzeczywiście no według mnie było to dość ciekawe, także myślę, że osiem na dziesięć. Pod względem kolaboracji obecny sezon też jest według mnie całkiem spoko, no bo kolaboracje to w sumie teraz taka część Fortnite'a, więc tutaj też takie siedem na dziesięć. Jeżeli chodzi o fabułę, to też takie siedem na dziesięć. Następnie jeżeli chodzi o na przykład skiny, no to definitywnie, moi drodzy, skiny były też takie całkiem przyzwoite. Definitywnie można je ocenić na osiem na dziesięć. Co do eventu Pilnie Poszukiwani, to definitywnie był to jeden z lepszych eventów. No i daję tutaj takie dziewięć i pół na dziesięć, ponieważ no był on naprawdę kozacki, ale według mnie to też nie było w stu procentach to, ale no naprawdę było bardzo spoko. A jeżeli chodzi o takie właśnie wszystko, co, że tak powiem, nadchodzi do Fortnite'a, czyli o teraz hype na następny sezon, to osobiście mogę dać tutaj, no nie wiem, tak z osiem na dziesięć, bo póki co jest naprawdę nieźle. Więc no podsumowywując, to jest naprawdę spoko i wy w komentarzu też możecie dać opinię na temat obecnego sezonu, ale pewnie tak czy siak jeszcze to kiedyś podsumuję. Więc na samym początku mam coś niezwiązanego ze światem Fortnite, a mowa tutaj o konkursie na właśnie słuchawki. I generalnie, moi drodzy, no to na moim Instagramie pojawiło się nowe zdjęcie i właśnie z pod takowego zdjęcia możecie takowe słuchawki zgarnąć. Także jeżeli jeszcze nie obserwujecie tego Instagrama, to was tam zapraszam. No i po prostu weźcie sobie udział, bo możecie tam zgarnąć po prostu za darmo sprzęcik, także myślę, że naprawdę bardzo spoko. A teraz przechodzimy sobie do tematu sezonu drugiego. Więc generalnie no to w ostatnim materiale praktycznie omówiłem wam wszystko co i jak, lecz otrzymaliśmy nowe informacje i to od tak naprawdę do jednego z lepszych źródeł, czyli po prostu Hypexa. No i generalnie, moi drodzy, Hypex informuje nas o tym, że w następnym sezonie pojawi się właśnie miejscówka, która będzie przypominała miejscówkę z rozdziału pierwszego, czyli właśnie Lucky Landing.
No i przy okazji ma pojawić się miejscówka Neo Tokyo, także myślę, że naprawdę bardzo spoko. Poza tym wszystkim w grze mają pojawić się miecze, jak i również katany, także to też wydaje mi się, że jest bardzo spoko zmiana. Jak i również mają pojawić się futurystyczne motocykle i naprawdę jak to czytam, to jest generalnie bardzo, ale to bardzo spoko i ogólnie no, wydaje mi się, że następny sezon będzie naprawdę gigamocny. Oczywiście, moi drodzy, w następnym sezonie pojawią się również nowe bronie. No i mają być to między innymi nowe pistolety, jak i również nowe strzelby, także to też brzmi całkiem ciekawie. No i przy okazji, moi drodzy, no to mamy również coś takiego jak glowing tubes, czyli po prostu jakieś takie świecące tuby i generalnie no to tutaj jest napisane, że jak będziemy po prostu używali wślizgu, to będziemy też trzymali broń. Nie mam absolutnie pojęcia jeszcze o, o co z tym chodzi, ale oczywiście do sezon drugi jak na razie zapowiada się naprawdę, ale to naprawdę dobrze. Ja osobiście nie mogę się doczekać, a zostały jeszcze tylko cztery dni i już tak naprawdę będziemy praktycznie w tym sezonie, także myślę, że naprawdę bardzo, ale to bardzo spoko. No i oczywiście z dnia na dzień mamy coraz więcej informacji, więc subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić nadchodzących informacji na temat sezonu drugiego. No i oczywiście, moi drodzy, z racji, że takowy sezon do nas nadciąga, to no wiadomo, w grze jeszcze mamy bardzo dużo darmowych nagród, które koniecznie musicie zgarnąć przed właśnie startem takowego sezonu, no bo później już niestety będzie to po prostu niemożliwe, a wydaje mi się, że darmowe nagrody to coś, co chyba lubi każdy. Więc na samym początku mamy pięć darmowych nagród z właśnie serii zadania szyfru. No i generalnie no to tutaj musicie sobie po prostu rozszyfrować parę zadań, możecie poradniki znaleźć dosłownie wszędzie i mamy tutaj między innymi takie nagrody jak malowanie, dwa graffiti, emotikonka, jak i również ekran wczytywania. Także te nagrody są naprawdę bardzo przyzwoite, no i jak najbardziej każdemu polecam je zdobyć przed startem nadchodzącego sezonu. Poza tym wszystkim, moi drodzy, mamy też również nowe zadania, czyli właśnie zadania Creeda. No i oczywiście w takowych zadaniach możemy zdobyć generalnie tylko i wyłącznie graffiti, a jeżeli ktoś jeszcze nie wbił na przykład swojego upragnionego poziomu, no to możecie tutaj również zdobywać expa. I za ukończenie pięciu takowych zadań możemy zdobyć właśnie to graffiti. Poza tym wszystkim, moi drodzy, mamy w grze również zadania Znajdź to. I generalnie no to w takowych zadaniach no, możemy również zdobyć pięć darmowych nagród, w tym między innymi emotikona, graffiti, malowanie, emotkę, jak i przy okazji jeszcze jednego emotikona. Także no myślę, że naprawdę bardzo, ale to bardzo spoczko, bo mamy tutaj wiele darmowych nagród, a na wykonanie tego wszystkiego macie tylko i wyłącznie jeszcze pięć dni, no na moment jak ten film wlatuje, to już tylko i wyłącznie cztery. No i przy okazji, moi drodzy, mamy jeszcze tydzień na wykonanie zadań właśnie Czacha na bogato. No i oczywiście, moi drodzy, no to tutaj no, po prostu są to takie dodatkowe questy właśnie do tego, co po prostu pojawiło się w pilnie poszukiwanych i możemy sobie odblokować dodatkowe style czaszki. Poza tym wszystkim, no to mamy również, moi drodzy, coś takiego jak pakiet PlayStation. No i to jest raczej pewne, że w następnym sezonie już po prostu będzie nowy takowy pakiet, także no, jak najbardziej każdemu polecam go odblokować. Poza tym wszystkim warto sobie również połączyć konto Epic Games z kontem na Twitchu, ponieważ możecie zgarnąć naprawdę bardzo ciekawe nagrody z dropów, które są obecnie na Twitchu i wydaje mi się, że jest to całkiem, ale to całkiem spoko opcja. No i poza tym wszystkim mamy również zadania Geralta z Rivii, czyli po prostu zadania, no, które dalej możecie wykonywać na stronie School of Llama Fortnite. I generalnie no to tam możecie zdobyć między innymi kill-off, jakieś pakiety muzyczne, jak i przy okazji parę graffiti. Także no według mnie jest to naprawdę całkiem spoko i jak najbardziej każdemu polecam to ukończyć. No i to tak naprawdę wszystkie darmowe nagrody, jeżeli chodzi o właśnie przed sezon drugi. No jak najbardziej każdemu polecam to wykonać, no bo później już po prostu będzie to niemożliwe. No i przy okazji, moi drodzy, no to subskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, ponieważ tutaj będzie to dużo info na temat nadchodzącego sezonu, no bo w sumie w dzień w dzień dostajemy nowe informacje, także no definitywnie jest tego dużo. No i na sam koniec, moi drodzy, jeszcze chciałbym podziękować każdej osobie, która ma wpisany nowy kodzik, w sensie nowy kodzik, no kodzik mój w sklepie, czyli właśnie hexokod. I giga dzięki, generalnie to też niedługo pewnie na Discordzie będę rozdawał po prostu rangi z tej okazji, że na przykład ktoś ma takowy kodzik wpisany, także naprawdę bardzo dziękuję każdej osobie. No i oczywiście, moi drodzy, zapraszam was na tego Discorda, bo tam macie jakieś info na temat konkursików przedwcześnie. Tym bardziej, moi drodzy, to tam w następnym sezonie będzie całkiem sporo rzeczy do wygrania, także też właśnie was tam zapraszam. No i też wpadnijcie na tego Instagramka, bo tam macie obecnie konkurs na słuchaweczki, także myślę, że naprawdę bardzo fajnie. No i co? To tak naprawdę by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Dzięki za obejrzenie i widzimy się w następnych materiałach. Ja byłem hexo, trzymajcie się i cześć!